Witam Was, moje drogie ryby, na kanale Kate Witch Tarot. Czytanie na miesiąc luty dla Waszego znaku zodiaku. Czytanie, wiecie, że jest ogólne. Te czytania ogólne, one nie muszą rezonować z każdą indywidualną sytuacją, więc trzeba o tym przede wszystkim pamiętać, aby skorzystać po prostu z jakichś informacji, które się tutaj pokażą i będą dla Was użyteczne, powiedzmy właśnie w tym nadchodzącym miesiącu, w jakichś sytuacjach, w których się znajdziecie. Niekoniecznie całość tutaj będzie Wasza i też e, zwracajcie uwagę, żeby nie traktować tych czytań jako wyrocznia, że tak właśnie będzie i nie ma innych opcji, więc tutaj e, Wasza wola jest taka najbardziej istotna tutaj w, w naszym życiu, więc to jest jakby podstawą. Oczywiście też zapraszam nowe osoby i też, które powracają, a nie zrobiły subskrypcji, do zrobienia tego i z góry wielkie dzięki. Przechodzę do głównej energii dla Was na ten miesiąc. Bardzo pozytywnie. Muszę powiedzieć, że Wasze karty mnie bardzo zainteresowały, zaintrygowały nawet. Dlatego bardziej chyba traktuję dzisiaj to Wasze czytanie wyjątkowo jako coś indywidualnego, co będzie też przesłaniem dla innych osób, bo naprawdę tutaj są no, dużo fajnych takich rzeczy, które warto zaznaczyć, które będą być może dla Was właśnie bardzo przydatne. I teraz tak, ta pierwsza karta, jak wiecie, to jest karta głównej energii i ona będzie się przekładać na różne aspekty w Waszym życiu, więc dla części z Was to będzie praca, dla części z Was oczywiście miłość lub każda inna rzecz typu nauka, rozwiązanie czegoś, zabranie się za coś. I ta karta właśnie pokazuje nowy początek, ale no ile z osób może stanąć przed nowym początkiem? To się zastanówcie, przed czym moglibyście stanąć. Jak dla mnie to niekoniecznie musi być właśnie, że nowy początek, taki naprawdę nowy rozdział od, od pierwszego kroku. Bardziej mi się wydaje, że tutaj chodzi o jakieś sprawy, które do tej, do tego momentu czekały na odpowiedni moment, być może na waszą własną gotowość, żeby się z tym zmierzyć, żeby za to się zabrać po prostu. Wcześniej nie było to aż tak istotne lub po prostu wy nie byliście gotowi, albo momenty były nie do tego sprzyjające. Jak dla mnie tutaj będziecie walczyć o coś. To jest karta, która mówi o jakichś decyzjach, o czymś, co się wyjaśni, coś, co być może wy macie wyjaśnić. Bardzo klarowne myślenie i nastawienie. Może być bardzo tutaj właściwie ten miecze zwykle wskazują właśnie to środowisko, praca i powiedzmy miłość, ale no to by świadczyło o tym, że tutaj jakaś konfrontacja czegoś musi nastąpić lub wy po prostu, nie wiem, będziecie sprawiać taką bardzo asertywną tutaj postawę właśnie dlatego, żeby no, z czymś się w końcu zmierzyć, tak, żeby coś postawić w końcu już w takiej um, energii dokonania niż um, zwlekania, tak, więc bardzo silna karta.
Fakty, konkrety, oparte wszystko na analizie, na jakiejś prawdzie, na jakimś, na jakichś podstawach. No i taka duża gotowość mi się zawsze w tej karcie pokazuje. Teraz parę rzeczy i to jest tutaj bardzo ważne w, tych, w tym waszym rozłożeniu, nawet chyba bardziej ważniejsze um, niż cała reszta. Dlaczego? Dlatego, że w, pod, w przeszkodach wam się pokazała karta siedmiu mieczy. I wy musicie teraz zwrócić uwagę, czy to w ogóle do was pasuje, bo ja widzę jako przeszkody osoby, które być może, i to jest jedna z rzeczy, będą próbowały tutaj w tym miesiącu, nie wiem, umknąć prawu, zrobić coś e, niezgodnego z jakimiś zasadami. To może być dobre, to może być, e, wiecie, na zasadzie uniknięcia jakiejś odpowiedzialności, więc wszystko zależy, czy to jesteście wy, czy to będzie jakaś osoba z wami związana, która będzie takie rzeczy robić przeciwko wam lub w takim momencie, kiedy wy nie będziecie nawet się tego spodziewali, nawet nie będziecie myśleli, że ta osoba może zakładać podwójną maskę i będzie coś tutaj dla siebie bardziej grać niż dla was, więc tutaj już wy musicie zwracać uwagę, ale chodzi o jakieś przekręty, chodzi o jakieś um, niezbyt, um, no po prostu oszustwa, o jakieś takie, wiecie, no ogólnie ta karta mówi o fałszu, ale może to być coś bezpiecznego, a może być coś takiego przeciwko temu, co wy robicie. I teraz zwracajcie uwagę, bo mi się pokazuje w karcie do przeszłości karta sześciu monet, więc może to chodzić o jakieś finanse, może chodzić o jakieś pożyczki. Gdybyście coś kupowali albo komuś pożyczali, no to tutaj zwracajcie uwagę, czy nie macie do czynienia z jakimiś osobami, które w podtekście mają coś, co ukrywają i w rezultacie może być tak, że to się nie najlepiej dla was skończy, więc może być tak, że tej współpracy na przykład nie będzie, że ktoś coś obiecał, że będzie po połowie, a się okaże, że wcale tak nie, nie było i nie będzie. No dużo jest energii, bardzo bym tutaj zwróciła uwagę na to sedno, ale takim osobom, które faktycznie coś będą tutaj aktywnie uskuteczniać w tym właśnie miesiącu, więc chyba to jest tą podstawą, że tutaj się za coś zabieramy. Może być tak, że na przykład będziecie, prze, prze, jak to się mówi, przewartościowywać procenty na przykład, czy upominać się o to, że gdzieś tam brakuje tej równowagi, czy, czy i ile ktoś się do czegoś przykłada. Wiecie, no dużo rzeczy jest i to z wszystkim może być związane, nie wiem, z alimentami, które na przykład ktoś no nie, nie oddaje, tak? Czy nie, no rozumiecie, o co chodzi, nieważne wyrazy, tak?
Chodzi o same fakty, że tutaj brak będzie jakiejś równowagi w czymś, bo ta karta sześciu monet, która mówi o harmonii, o równowadze, niestety, o jakiejś wymianie, o jakiejś pomocy, o zwrocie czegoś, no to przechodzi do przeszłości, więc nie wiem, czy wy będziecie tu kosić po prostu coś, że dobra, dość tego, że trzeba tu wprowadzić tą zmianę, bo to jest karta zmiany, to jest karta działania. To jest takie przebijanie się przez coś, więc może być tak, że to wy postawicie w końcu granicę i powiecie, ok, nie daje się więcej wykorzystywać, ok, na, na ten mo- moment już mi się skończyły, nie wiem, finanse, cierpliwość i chęci, ok, że ja już nie chcę w tym uczestniczyć, ja chcę już iść w pojedynkę, nie wiem, skończyć na przykład współpracę z kimś na zasadzie pracy, no i tak dalej, wiecie, no strasznie dużo rzeczy tu się mi pokazuje, ale fakt jest ten, że może być tak, że no, ktoś nie ma uczciwych zamiarów, więc no, tylko zależy, kto tutaj jest. Czy to jesteście wy, no to widocznie będziecie mieli jakieś e, do tego powody. E, nie wiem, nowa strategia się może pokazać, może jakiś nowy pomysł, może stwierdzicie, że jednak to, gdzie tam gdzieś sobie tkwicie, to jest podszyte jakąś zdradą i wtedy chcecie, no nie wiem, zrobić coś tak, żeby zakończyć to, więc nie wiem, być może się ktoś czegoś dopatrzy, bo tutaj mamy też tą kapłankę pokazaną. Nie wiem, mówię wam dużo rzeczy, ale mam nadzieję, że to będzie przydatne, a nie bardziej, wiecie, zagmatwane. Teraz jeśli chodzi o głowę tego czytania, i to są myśli póki co, ale tutaj ktoś wychodzi z jakąś propozycją, z jakąś ofertą. To jest karta, kiedy ktoś robi coś systematycznie, czyli kontynuuje coś, ale z taką wytrwałością i to jest najbardziej takie konsekwentne działanie, dążenie do celu, ale też właśnie jakaś taka bardzo fundamentalna propozycja mi się tutaj pokazuje, czyli może być tak, że będziecie wy chcieli, bo to są wasze myśli, nie wiem, po coś sięgnąć, ale też zaproponować komuś, tak, jakieś wyjście, jakąś ofertę, która, którą wy chcecie doprowadzić do końca, tak? Czyli będziecie tutaj wytrwali w tym, jeśli rzucicie jakieś słowo, no to będziecie go raczej dotrzymywali niż, um, nie wiem, dogadanie się z kimś, wejście w, w być może w zupełnie inny układ, e, zmianę czegoś, ok? Więc no tutaj już to pozostawiam do Was. Teraz jeśli chodzi o tą kartę podstawy, to tak jak powiedziałam, tutaj może być wyjść na, na jaw jakiś, jakaś prawda, albo wy dojrzycie tą prawdę, albo zaczniecie czegoś szukać, żeby dojrzeć właśnie coś. To jest karta kapłanki, czyli wiedza, wiedza, intuicja, doszukiwanie się, odkrywanie czegoś, ale też to jest karta, kiedy ktoś może coś ukrywać. To jest to, co wy będziecie budować tutaj w tym miesiącu, więc ja patrzę pod waszym kątem, więc będziecie być może dojrzycie jakąś prawdę i będziecie próbowali ją zatrzymać dla siebie, przynajmniej na ten obecny czas, albo dla bezpieczeństwa, albo dlatego, że właśnie wy tutaj coś zobaczycie i, i to będzie dla was ważne, żeby no jakby obrać jakiś swój własny styl działania w związku z tą sprawą i, i się tego trzymać, tak? Nie okazywać uczuć, nie wyjawiać czegoś, ok? Trzymać to na razie dla siebie. To jest bardzo mądra karta. To jest karta, która mówi o tym, że tutaj jest mądrość, tu jest nauka. I ta nauka wam się też pokazuje tutaj w tych waszych kartach, więc może część z was będzie właśnie wyciągać jakieś wnioski albo po prostu faktycznie się czegoś uczyć, być może podnosić kwalifikacje, więc tutaj dużo, dużo jest takich informacji w tych waszych kartach, ale są bardzo, bardzo fajne te karty, mi się bardzo podobają, wyjątkowo po prostu nie zawsze są takie karty, które um, jakby dają głębsze dno tutaj temu wszystkiemu, czasami jest po prostu taka, wiecie, um, codzienność, no anyway. Um, w tej karcie kapłanki, moi drodzy, macie pokazaną też kobietę. W tych waszych kartach pokazały się trzy kobiety. Możecie wy być jedną z nich, a możecie wy kumulować tutaj wartości tych trzech kobiet, ale może też tak być, że wy, panowie, macie do czynienia, no panie oczywiście też, z trzema różnymi osobami. I tutaj może być matka, może być partnerka, może być przyjaciółka, może być nauczycielka, e, lub ktoś w tym e, kierunku, taka osoba, która no, ma tą wiedzę, tak? Więc może e, w jakiś sposób, no, ona się nie dzieli. Ona tu, kapłanka jest taką osobą, która jest bardzo lojalna, która jest kimś niezwykle um, no, takim, jakby to powiedzieć, posiadającą wiedzę, nie, nie chcącą się nią dzielić, tak? Czyli tak jakby um, nie lubi i nie preferuje i tego nie robi, takiego nadmiernego gadania tylko po to, żeby, nie wiem, zwrócić na siebie swoją uwagę. Wręcz odwrotnie, ona tutaj będzie spokojnie siedzieć i, i robić swoje, bo nie potrzebuje się z tym afiszować, nie potrzebuje się czymś chwalić, że ma jakieś sukcesy. Ona robi to dla siebie, tak? Więc tutaj, moje drogie panie, też się tak pokazujecie bardzo pozytywnie, bardzo atrakcyjnie. A karta, która mówi o tym, o, o, że ta droga wewnętrzna też się bardzo rozwija, że ktoś jest czymś bardzo zainteresowany, tak, żeby zgłębiać tą wiedzę, więc to jest dużo takiej energii, która jakby jest kimś na zasadzie obserwatora, um, Analiza-, analizuje tutaj pewne, pewne sprawy, pewne fakty, ale trzyma to dla siebie, bo to jest jej bardziej potrzebne, żeby się tym cieszyć na swój sposób, a nie jakby no, przekazywać dalej, przynajmniej nie w, w tym, w tym momencie. Teraz następna karta i tutaj patrzymy pod kątem przyszłości, jak to się pokazuje. Dla Was wszystkich to jest karta pokazania rozwoju obfitości, takiego bogactwa, ale to jest też karta taka, która mówi o jakichś nowych, jako symbol oczywiście, bo tu się pokazuje dziecko, niemowlę, narodziny czegoś, kogoś, ok? Więc tutaj już też musicie sami, więc może być jakieś narodziny jakiejś wiedzy, narodziny właśnie nowej pracy, współpracy, ale to wszystko jest pokazane na zasadzie stabilności konkretów, czyli ta przyszłość jest pokazana jako coś, co wyjdzie Wam na plus. Może być związane z kobietą, wtedy może być tak, że na przykład panowie będziecie składać ofertę kobiecie, którą jesteście zainteresowani, którą być może pierwszy raz poznaliście, czy poznacie, albo już coś tam się zaczęło dziać i to jest jakby kolejny krok w tym, co będziecie robić, więc może tak być dla osób, które są singlami, że wychodzimy tutaj z jakąś ofertą, ale to też może być pod kątem pracy jak najbardziej też, więc jakieś składanie oferty, ale wszystko tutaj prowadzi, no, no tak jak powiedziałam, tu się matka może pokazywać, um, tu może chodzić w tej przyszłości o właśnie dziecko, czy ono będzie nowonarodzone, czy będzie dopiero na zasadzie planowania, ale ta obfitość, która się pokazuje w cesarzowej, jest zawsze bardzo piękna, więc no, ja bym tutaj patrzyła pod kątem kogoś, kto jest jakimś przede wszystkim bardzo zaradną osobą, taką, która no, dużo troski, pomocy wkłada w nasze życie i takiego bezpieczeństwa, czyli tak reprezentu-, reprezentowanie też tej energii, nie tylko samo osoby, ale no, jednak cesarzowa jest kimś bardzo znaczącym, znaczącą kobietą w naszym otoczeniu, więc no, też i w pracy tak samo. Teraz jeśli chodzi o lęki, obawy, i to mnie zastanawia, tu mamy właśnie tą drugą, trzecią kobietę, bo po kapłance jeszcze. A, więc może być tak, lęki, obawy mogą być związane właśnie z partnerką, z osobą, z którą współpracujecie znowu, ale Królowa Monet, ona jest taką fajną energią, która raczej okazuje wsparcie. Jeśli byśmy patrzyli lęki, obawy pod kątem na przykład dobrego zarządzania, wspierania, być może jakiejś praktyczności, że na przykład, nie wiem, cierpliwość się komuś będzie kończyła i z tym zwią- związane będzie, czy do jakiejś kobiety powiedzmy, czy właśnie z tym dobrobytem i tym tą zabezpieczeniem takim materialnym, finansowym, czy jakimkolwiek, bo to jest bardzo silna energia też tego, że my sobie potrafimy z czymś poradzić, więc ta zaradność może też tutaj ulegać jakimś lękom i obawom. Albo związane z kobietą, albo związane z wami samymi i wtedy patrzcie tutaj pod tym kątem, że Boicie się, powiedzmy, o, o ten spokój, który jest pokazany w tej karcie. To jest spokój, dom, rodzina, bezpieczeństwo, finanse na takim dużym poziomie. To, że nas stać na coś, tak, że jesteśmy wypłacalni, że no, wiecie, no dużo rzeczy, więc tutaj czy, czy tak będzie, czy to macie, więc tutaj z tym będą w każdym razie te lęki, obawy po, m, możliwe um, związane, tak? Teraz jeśli chodzi o, um, o kartę, która ma powiedzieć o tym, jak Was postrzega Wasze otoczenie tutaj w tym miesiącu, no i e, bardzo jest związana ta karta właśnie z tą energią wyjściową, to jak Was będzie postrzegało Wasze otoczenie, no to właśnie ta szybkość, ta szybkość, bystrość, takie szybka analiza, takie dążenie do celu. No rycerz e, mieczy, on jest taką osobą, która no, jeśli co, czegoś chce, to to dostanie, tak? E, idzie po to, tu, tu nie ma stania w miejscu. E, bardzo pokazany e, przedstawiciel, którym wierzy w jakieś e, ideały, tak? E, bardzo często właśnie ta aktywność, ta porywczość niestety, często jest tutaj jako negatywy, taka nieprzewidywalność też w tej karcie, e, impulsywność, no ale, ale jeśli jako plus, no to ktoś aktywny, ktoś, kto naprawdę cały czas poszerza ten swój horyzont, cały czas jest tutaj dużo w tej karcie inteligencji, no, zdolności, um, walki taka, walka taka, ale taka zdecydowana, czyli um, niepoddawanie się w takim ambicje, no dużo, dużo jest fajnej energii, no ale jednak on jest taką energią taką pobudzoną strasznie, więc może być też tak, że e, nie będzie to też dobrze odbierane, tak? Bo to, to będzie jakby za dużo tej energii w jednej osobie, um, której być może wy nie będziecie zauważali, a otoczenie jednak tak, więc no, coś na plus, coś, coś e, niestety też i na minus. Teraz dwie karty rezultatu. I teraz to, to, co ma Wam pomóc i to, co będzie efektem końcowym, więc to, co ma Wam pomóc, wiecie co, macie trzy monety i to jest silna karta, kiedy trzeba współpracować, kolaborować być może, osoby, które muszą się przyglądać, uczyć, więc tutaj też ta nauka mi się pokazuje. Ktoś może Wam się przyglądać, więc jakby zwracać uwagę też na to, co robicie, jak robicie, czy potraficie się dogadywać w grupie, bo to jest takie też karta, która mówi o tym, że właśnie trzeba, ta współpraca jest tutaj ważna i jak ona przebiega, więc przykładanie się do czegoś, talenty, które posiadacie, żeby właśnie pokazywać ludziom, że wy możecie, że wy potraficie, że wy jesteście zdolni, że wy jesteście wytrwali, że jesteście zdolni do pracy na przykład po godzinach. Więc dużo jest takiej energii, ale to jest takie właśnie skupianie się na czymś, dochodzenie do rozwiązania, znajdowanie tego źródła, powiedzmy, konfliktu na przykład, żeby to rozwiązać, żeby to naprawić, żeby tutaj no, tak nie, brać czynny udział po prostu w czymś, więc duże skupienie, ale tak jak powiedziałam, to co Wam mo- może też pomóc, to właśnie uważajcie na osoby, które Wam się przyglądają w jakimś, z jakiegoś powodu i wtedy no, zachować tą właśnie swoją, ten spokój, który się tutaj w tej karcie pokazuje i mm, no, te talenty tutaj też, żeby nie chować tego, żeby tutaj się wykazywać właśnie, bo to będzie dobrze odbierane. No i teraz końcowa karta, czyli karta efektu końcowego i diabeł nam się pokazał. No i teraz zagadka, ok? Więc mamy dużo takiej energii, która mówi o no być może pożądaniu, ok? Ale pożądanie może być pozytywne, może być negatywne, bo jeśli pożądanie, to, to takie, które was przejmuje kontrolę nad wami samymi, ok? No może być seksualne oczywiście, ale każde inne. Tutaj nie chodzi za bardzo o to, żeby udowadniać czym, jakim pożądaniem to będzie i w jakim aspekcie, bo to wy sami będziecie wiedzieli, jeśli do tego dojdzie, to wy będziecie wiedzieli, o co tu chodzi, co was będzie przerastać, bo to jest karta, która mówi o tym, że albo coś przejmuje nad nami kontrolę, może ktoś, albo my chcemy bardzo nad, nad kimś, nad czymś, więc tutaj jest, wiecie, w dwie strony, wiadomo. Um, własne żądze, um, często uzależnienie kogoś od siebie, albo bycie uzależnioną osobą od kogoś, więc dużo takiej energii, która jest troszeczkę, um, jak to się mówi, kontrowersyjna, tak, ale może być tak, że będzie to na plus, bo to jest karta mocy, więc jeśli faktycznie chcecie tutaj coś uzyskać, chcecie z czymś, o coś zawalczyć, no to ta karta mówi o tym, że wy macie moc, wy, wy jesteście w stanie tutaj faktycznie coś posiąść, tak? Wejść w posiadanie i znowu kogoś, czegoś. To są pokusy. Mogą być czyjeś w stosunku do was, a mogą być wasze własne, więc no mega bogata, wiecie, karta, która mówi o wielu rzeczach, ale zwracajcie uwagę właśnie um, przede wszystkim na to, jeśli w ostrożności, to ja bym mówiła, że dopóki coś jesteś w stanie kontrolować, to idź po to, tak? Ale jeśli coś przejmie nad tobą kontrolę, no to zastanów się nad tym, czy jeszcze um, masz czas na to, żeby coś z tym zrobić, tak? Bo, bo może pójść to w złym kierunku, bo jeśli pójdzie w dobrym, no to okej, ale może pójść, tutaj jest właśnie zawsze ostrzeżenie w tej karcie, więc może pójść w bardzo no, złą stronę. Manipulacje, nie wiem, czy, czy, czy tutaj nad wami, czy wy własne będziecie mieli, no to jest taki, wiecie, impuls, który często mówi, sprzedam duszę diabłu, tak, tylko po to, żeby ten efekt końcowy był um, tym, co ja chcę posiąść, tak, więc no, Zwracajcie uwagę w swoim um, otoczeniu i tym, co się dzieje, tak? I wtedy będziecie wiedzieli, co w tej karcie się tutaj nam pokazuje. Macie koziorożca tutaj pokazanego. Ja powiem tak, ja jestem koziorożcem, więc czasami się buntuję na tą kartę, że dlaczego jestem postrzegana w karcie diabła, no ale widocznie coś tam jest. Może być na przykład pracoholizm, który by się tutaj na przykład pokazał, co jest właściwe do koziorożców, ale nie chcę tutaj już mówić o innym znaku, tylko chodzi mi o to, żebyście patrzyli nie tylko pod kątem znaków zodiaku, tylko właśnie co one reprezentują sobą i wtedy będziecie też mogli być bliżej tej energii, która się tutaj pokazała. W kapłance macie, moi drodzy, raczka pokazanego. Cesarzową ja zawsze przypinam właśnie pod wasz znak, więc tutaj jakby energia waszego znaku mi się zawsze pokazuje w tym, ale no wiecie, to jest ognista karta i ona jest też często postrzegana jako partnerka cesarza, więc no, a cesarz jest baranem, więc tutaj też no, może być oddziaływanie tych trygonów ognistych. Nie wiem, nie jest to aż takie istotne. Teraz tak, karta dodatkowa, sorry, no bo macie faktycznie długie to czytanie. Karta dodatkowa to jest dziewiątka buław i ona mówi o tym, jesteś wytrwały, wytrwała, e, dużo przeszłaś, coś już, e, w czymś się już wypalasz, czegoś już masz dość, ale to nie znaczy, że nie możesz jeszcze więcej, ok? E, nie rezygnuj, e, skoro tak daleko doszliście, to, to się nie poddawajcie, bo tutaj jesteście u końcu, u końca jakiejś sprawy. I macie kapu, kartę głupca pod spodem, czyli to jest nowy początek, więc jakby ma to dużo sensu z tą kartą na przykład dziewięciu buław, która mówi o tym, że o krok jesteś od zakończenia, więc i wychodzisz. Tu jest spontan, tu jest, tu jest osoba szczęśliwa, wolna, radosna, no, idąca przed siebie z nowym spojrzeniem na swoje życie. I macie kartę maga, zatem to już jest super energia w ogóle, bo macie początek i działanie, czyli już nad czymś pracuję, cokolwiek to będzie. Dbajcie o siebie, ściskam Was bardzo mocno, pozdrawiam, no i do usłyszenia.